Kto jak kto, ale Beta Lęska ma prawo śpiewać o tym, żebyśmy się dali ponieść w kierunku szczęścia. E, nieważne co za nami, patrzymy w przyszłość i liczą się te małe kroki. Najpierw do czternastej, później do fajrantu, później do kolacji, a potem już dniami możemy liczyć. Do tego piątku też jakoś dobrniemy. My w Radiu Supernowa staramy się metodę małych kroczków u was stosować. Deal chwil na finał tej godziny, jak już wspomniałem, za chwilę czternasta i najświeższa porcja informacji w Radiu Supernowa.
Autopromocja.
Jesień się zaczyna.
I tak wakacje dobiegły końca. Ale nie u nas.
To dla nas zatrzymam czas.
Przedłuż swoje wakacje z Radiem Supernowa.
Wygraj dwuosobowy wyjazd do pięciogwiazdkowego hotelu w Kołobrzegu.
Wystarczy, że zgłosisz się na w w w kropka radio supernowa kropka p l i napiszesz, czemu to ty potrzebujesz ekstra wakacji. Wakacje trwają wiecznie. W Radiu Supernowa.
Autopromocja.
Reklama.
W programie Bezcenne Chwile odbieraj nagrody za płatności Mastercard. Winyle, bilety na koncert Mastercard Music oraz spotkania z artystami. Odnaleźć w muzyce część siebie. Bezcenne.
Kupuj online dziś na Shopee. Za dostawę zero złotych. Dostawy gwarant tutaj masz lub zwrot.
Cześć, tu Sławomir. dziewiątego września to dzień super zakupów Shopee. Pobierz teraz!
Wow, Kasiu, jaki piękny dom. Skąd taki projekt?
Z Murator Projekty.
Murator? Projekt domów?
Aniu, no oczywiście. Murator to nie tylko fachowe porady. Mają tysiące sprawdzonych projektów domów, własnych architektów i ekspertów kredytowych.
O, doskonale. Czyli wszystko w jednym miejscu.
Dokładnie. Wejdź na w w w kropka murator projekty kropka p l i sama zobaczysz.
Dokup internet światłowodowy w Play. Grasz, oglądasz, streamujesz? Możesz robić wszystko już od trzydziestu złotych miesięcznie po rabatach za zgody i z umową tylko na sześć miesięcy. Bo w Play płacisz mniej.
Play.
Za każdym wybitnym mężczyzną stoi wyjątkowa kobieta. Ołena Zełenska musi być niezwykła. Mocny portret ukraińskiej prezydentowej kreśli Alina Makarczuk, pochodząca z Ukrainy dziennikarka. Poznaj historię scenarzystki, której życie potoczyło się wbrew jej scenariuszowi. Ołena Zełenska. Kim jest pierwsza dama Ukrainy? Do kupienia w księgarniach stacjonarnych i internetowych oraz na wiem i wybieram kropka p l.
A gdybym był zawsze na tak?
Czy pięć G od Plusa udźwignie sto cztery levele w smartfonie?
Tak.
A czy serial będzie super śmigać?
Tak.
A czy wytrzyma wideokonferencję z szefem?
Tak.
I to pięć G jest teraz bez limitu, nawet przez rok?
Tak. Rządzisz.
Najlepszy internet pięć G w smartfonie teraz bez limitu nawet przez rok. Do tego Samsung Galaxy A pięćdziesiąt trzy pięć G w stałych ratach. Plus wybierz swoje wszystko. Szczegóły na plus kropka p l.
Rozsmakuj się w kulinarnych podróżach z Lidlem. Już w tym tygodniu kierunek Alpy. Szynka szwarcwaldzka w plastrach siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie. A wszystkie duże czekolady Milka dwa plus jeden gratis. Tak smakuje świat. W Lidlu.
Doktor Max Drogeria to sposób na maksymalną odporność. Zadbaj o zdrowie dziecka. Wybierz suplement diety witaminowe żelki doktor Max za jedyne dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Sprawdź na doktor max drogeria kropka p l.
Reklama. Słuchasz Radia Supernowa. Radia Supernowa. Czas na informacje.
Kolejka po tani węgiel. Pod takim hasłem będą protestować górnicy. Przyjdą przed biuro premiera Morawieckiego. Problem śniętych ryb się nie skończył, a te słowa potwierdza minister Anna Moskwa. Szczepionka przeciw koronawirusowi w formie inhalacji właśnie pojawiła się w Chinach.
Minęła czternasta, Informacje ma dla nas Agata Chruściak.
Początek dwunastego września. Wtedy